Witajcie drodzy maturzyści. Ja mam głęboką nadzieję, że zwierzątka, roślinki już opanowane, że wiecie, jakie mamy regiony rolnicze na świecie, gdzie się co uprawia, hoduje itd., itd. Bo dzisiaj przechodzimy do przemysłu. Jeżeli chodzi o przemysł, to jest kilka takich naprawdę kluczowych rzeczy, których należy się nauczyć. Pierwsza sprawa to surowce mineralne na świecie. Trzeba wiedzieć, gdzie znajdują się jakie surowce. Więc mamy w podręczniku, mamy w atlasie mapy i tego się po prostu trzeba nauczyć. Trzeba znać nazwy zagłębi, w których te surowce się wydobywa. Te nazwy czasami nie są tożsame z miastami, w których się to wydobycie odbywa, więc tutaj radzę dobrze się z tym zaznajomić. To jest raz. Wiemy, do czego dany surowiec możemy wykorzystać i dlaczego on jest na świecie potrzebny. Tak? Dlaczego na przykład ropa naftowa jest surowcem strategicznym, dlaczego jest tak ważna. Te aspekty to są rzeczy już takie związane z jakby z trochę geografią gospodarczą, polityczną, czasami wręcz, więc tutaj na to należy szczególny nacisk położyć przy nauce, jeżeli chodzi o przemysł. Do tego słuchajcie jeszcze, jeżeli chodzi o elektrownię, bo ten temat energetyki, on jest bardzo często poruszany i przewijany, czyli musimy wiedzieć, jakie źródło energii wykorzystuje jakie państwo, tak? Czyli taką strukturę energetyczną znamy. Musimy też wiedzieć na przestrzeni wieków, kiedy jaki surowiec odgrywał największe znaczenie i to mniej więcej od 1850 roku zwykle w podręcznikach jest to podawane, kiedy ważny był węgiel, kiedy ważna była ropa naftowa, tak? Kiedy zyskiwały na znaczeniu surowce związane z energetyką odnawialną. No tutaj trzeba się też w tym orientować. No i to są rzeczy, które zdecydowanie będą nam potrzebne. Potem trzeba wiedzieć również oczywiście, gdzie mamy główne okręgi i ośrodki przemysłowe, tak? Skupiamy się najpierw na tych okręgach, bo je łatwiej na mapie znaleźć. No i trzeba wiedzieć, czy dany okręg to jest okręg surowcowy, czy wielkomiejski, czy transportowy, czy ma zróżnicowaną genezę, to jest ważne. Potem trzeba wiedzieć, czym różni się przemysł klasyczny, taki tradycyjny, od przemysłu high-tech, bo tu będziemy mieli mnóstwo różnic dotyczących technologii, energochłonności, zatrudniania pracowników, kapitałochłonności, więc te różnice trzeba naprawdę dobrze czuć i umieć rozpracować. A dzisiaj mam dla Was zadanie typowo przemysłowe i to zadanie będzie dotyczyło surowców mineralnych i zobaczycie, co o tych surowcach można ciekawego powiedzieć. Zapraszam.
Razem będziemy mówić o węglu brunatnym, czyli takim surowcu energetycznym, który bardzo dotyczy naszego kraju.
A polecenie jest takie. Podaj dwie zalety oraz dwie wady eksploatacji węgla brunatnego i lub wykorzystania tego surowca w elektrowniach. No i teraz tak, tyle się mówi o tym, że należy te elektrownie zamykać, ale zauważcie, że ludzie z tego żyją. Jest to dość tani surowiec, więc jako zalety możemy wykorzystać niskie koszty eksploatacji odkrywkowej, łatwa dostępność złóż na przykład, tak? Dalej, tani system wydobywczy z zastosowaniem mechanizacji. Zobaczcie, że to są naprawdę zalety, które spowodują, że nasza energia będzie tańsza. A także możemy sobie napisać, że jest możliwość pozyskiwania surowców towarzyszących przy odkrywkowej eksploatacji, czyli jeżeli jakiś dodatkowy surowiec tam się znajdzie, to też możemy go wydobyć. Dobra, i teraz jeżeli chodzi o wady. Tutaj oczywiście będziemy się skupiać na ekologii, na wydobyciu, rekultywacji, tak, czyli na doprowadzeniu tego złoża do stanu takiego, żeby można z niego znowu korzystać, może w inny sposób. Wadą jest to, że musimy spalać na miejscu ten węgiel. Tak, on się nie nadaje do transportu. On ma za mało czystego węgla w całej wydobywanej masie. To się po prostu by nie opłacało. No i teraz tak, no nie handluje się tym węglem. Tak, wymieniamy węgiel brunatny czasami z krajami ościennymi, z Niemcami albo Czechami. No i tak to mniej więcej by wyglądało. Jeszcze ewentualnie jako wadę możemy dodać, że powstają różne takie formy terenu, które ciężko zagospodarować, czy jakieś hałdy, leje depresyjne, możemy mówić o obniżeniu poziomu wód gruntowych albo ich zaniku, tak, bo przecinamy jednak te miejsca, gdzie znajdują się warstwy wód podziemnych. No i oczywiście negatywny wpływ na powietrze, którym oddychamy, też można by tutaj dodać. Więc zauważcie, że są i zwolennicy, i przeciwnicy wydobycia węgla. Oczywiście, jeżeli ludzie z tego żyją, pracują w takich miejscach, tak, takich kopalniach, no zdecydowanie będą zawsze mówili, że to jest ok, a ci, którzy nie mają z tym do czynienia, będą chcieli te elektrownie czy te kopalnie zamykać.